Kurwa, następny chuj. Ej, słuchaj no. Ej, dostałem na ciebie zlecenie, żeby cię zakopać. No. Dał mi gościu kasę, żebym cię zakopał. Tylko wiesz co, tylko mi się nie chce ciebie kopać, nie? Ja mu zrobiłem wała, wiesz? Wziąłem pieniądze, ale cię nie zakopię. Wiesz? Ale jakby co, to wiesz jak, nie? To byś tak musiał się tydzień, nie wiem, schować do piwnicy albo gdzieś, żeby cię nie widział. Boś ty podobno mu bobry wszystkie wyniósł. Bobry żeś mu powynosił, on się wkurwił i mi zapłacił, żebym cię zakopał. No poważnie ci mówię.
A,
To poważnie ci mówię.
jakie bobry, kurwa, ja bobry
No bobry żeś mu zajebał gdzieś na Mikula. I on mówi, jedź do tego gościa, masz tu 1200 zł i go zakop, nie? No i dał mi twój adres, nie? No i tu stoję, no i cię widzę, ale mi się nie chce ciebie kopać, nie?
Człowieku to nie chcę, kurwa.
No ale dał mi namiar na ciebie, nie? No i teraz byś musiał się schować tak tydzień w chacie, nie? Żeby on myślał, że cię zakopałem, nie?
No dobra, no.
Co?
Hej. No okej.
Ty, ale to weź nie pij tu jaboli na ławkach.
No nie piję jabłek.
Nie?
Ja w ogóle jabłek nie piję.
No.
Jak ja piję, to wódka w domu.
Ej, to jakby coś się ktoś pytał, nie? To cię zakopałem, dobra?
Okej.
Dobra.